Dziś urządzam to samo neutralne wnętrze w dwóch różnych stylach, w japandi i w loftowym, i każdy w dwóch budżetach, za dwa tysiące i za dziesięć tysięcy złotych. Waszym zadaniem będzie odgadnięcie, które pomieszczenie jest droższe, a które tańsze, zanim pokażę ceny. Czyli po prostu sprawdzimy, czy da się urządzić wnętrze w podobnym klimacie, mając do dyspozycji dwa zupełnie różne budżety. Nie chodzi o to, żeby oceniać jakość mebli, czy roztrząsać co kto woli, narożnik czy sofę, jasne drewno czy ciemne. Skupimy się na tym, jak spójnie odtworzyć styl i które elementy naprawdę decydują o efekcie, niezależnie od ceny. Pokażę, w co serio warto zainwestować, a za co niekoniecznie trzeba przepłacać. Baza jest ta sama, mamy gotowe ściany i podłogę. Będę urządzać salon, a pomieszczenie uzupełnię o kanapę, stolik kawowy, zasłony, dywan, oświetlenie i przechowywanie lub szafkę R T V, a także dekoracje. Ze względu na szacunek do mojego budżetu, czasu i do środowiska urządzę te wnętrza wirtualnie, ale to nadal pozwoli nam na porównanie. Przed Wami styl Japandi. Dam Wam kilka chwil, przyjrzyjcie się dokładnie i spróbujcie zgadnąć, które z tych wnętrz jest droższe, a które tańsze. A dla przypomnienia, styl Japandi to połączenie stylu skandynawskiego i japońskiego. Wykorzystujemy w nim naturalne materiały jak drewno, ratan, len czy kamień. Wnętrza w tym stylu są harmonijne i spokojne. W pomieszczeniu po lewej widzimy jasno-beżową sofę na nóżkach i drewnianej podstawie. Na niej oliwkowe poduszki, które świetnie współgrają z zielenią roślin. Przed kanapą stoi minimalistyczny stolik w kolorze ciemnego drewna, takim samym jak niewysoki, otwarty i lekki wizualnie regał. Z sufitu zwisa lampa z tkaniny w kremowym kolorze. W oknie widzimy półprzezroczyste zasłony, na regale szklany wazon, a na podłodze leży jutowy dywan. Po prawej również mamy kanapę na drewnianej podstawie, to dość charakterystyczne dla stylu Japandi, ale tkanina jest w bardziej szarobeżowym kolorze. Na niej dwie jasno-szare poduszki, a przed niski, okrągły drewniany stolik na nogach. Kolor stolika jest zbliżony do koloru regału, delikatnego i lekkiego. Z sufitu zwisa lampa z tkaniny z widocznym żebrowaniem. Przy oknie stoi duża roślina w prostej donicy, a w oknie wiszą lekkie szarobeżowe zasłony. Na podłodze leży duży, jasny dywan z naturalnego materiału, a na regale stoi biały wazon z gałązkami.
Obydwa pomieszczenia są jasne, przestronne i spokojne. Ale które jest droższe? Zgadliście? Jeśli tak, to gratuluję. Dajcie znać, po czym poznaliście, a jeśli nie, to oznacza, że da się urządzić wnętrze tanio, a dobrze. Linki do wszystkich elementów znajdziecie w opisie. Tam szczegółowo możecie je obejrzeć. Oczywiście wszystkie elementy na grafikach są w skali, a zdjęcia nie były przeze mnie przerabiane. Ja oczywiście widzę różnicę, ale nie uważam, że to cena jest głównym wyznacznikiem tego, że wnętrze wygląda dobrze. Tu zdecydowanie ważniejsze jest oko, umiejętność łączenia elementów i wyszukiwanie tańszych zamienników. Ale w co mimo wszystko warto zainwestować? Zdecydowanie w kanapę, bo nie tylko im większy budżet, tym większy wybór, ale też lepsza jakość materiałów i wykonania. A także w drewniany mebel, stolik kawowy, komodę R T V czy regał, bo to on podkreśli styl wnętrza i je ociepli. A za co nie warto przepłacać? Żeby uzyskać dobry efekt, nie musicie kupować drogich dywanów czy zasłon. Oczywiście te z naturalnych tkanin wpiszą się najlepiej w ten styl, ale syntetyczny dywan też będzie wyglądał dobrze, a jest kilkukrotnie tańszy od wełnianego czy bawełnianego. Te duże i grube kosztują naprawdę sporo. Podobnie zasłony. Lniane oczywiście będą się pięknie prezentować, ale są drogie, więc jeśli potrzebujecie dwóch, to koszt jest akceptowalny, ale jeśli na przykład ośmiu, jak ja, to jak najbardziej znajdziecie tańsze alternatywy, które prezentują się równie dobrze. I nie chodzi tu o to, żeby w wersji budżetowej tego stylu zastępować kluczowe elementy jego estetyki, czyli naturalne materiały, ich marnymi podróbkami, które gorzej się zestarzeją. Chodzi o to, żeby mimo ograniczonego budżetu zachować ducha tego stylu, inwestując w te elementy, które najmocniej go definiują, a w mniej istotnych detalach szukać tańszych, ale wciąż estetycznych rozwiązań. Dzięki temu wnętrze pozostanie spójne i będzie wyglądało estetycznie, nawet jeśli kosztuje kilka razy mniej. Pora na styl loftowy. Zasady są takie same, pomieszczenie również. Przyjrzyjcie się dokładnie i zgadujcie. Dla przypomnienia, styl loftowy charakteryzuje się surowością, przestrzenią i minimalizmem kolorystycznym.
Po lewej widzimy brązową skórzaną sofę, oczywiście z ekoskóry. Obok niej wysoki regał z pomalowanej na czarno stali i drewna na półkach. Na nim stoi metalowa rzeźba. Pozostałe elementy nie wliczają się w koszt i są też w drugim pomieszczeniu. Z sufitu zwisa czarna metalowa lampa, a przed kanapą stoi szklany stolik na metalowych nogach. Oczywiście czarny. Na podłodze leży naturalny dywan, w oknie wiszą szare zasłony, a obok okna stoi duża roślina w czarnej donicy. Po prawej widzimy nieco ciemniejszą kolorystykę. Ciemnobrązowa skórzana kanapa, również z ekoskóry, jest punktem centralnym. Brązowe lub czarne skórzane kanapy są bardzo charakterystyczne dla stylu loftowego i industrialnego. Przed kanapą stoi niewielki stolik w kolorze betonu i o nietypowej formie. Dodaje to trochę oddechu. Obok widzimy otwarty, niewielki i dzięki temu nieprzytłaczający regał, również z metalu i drewna. Na podłodze leży prosty, szary dywan z bawełny. Z sufitu zwisa czarna lampa w kształcie stożka, a w oknie wiszą delikatne białe firany. Przy oknie stoi duża roślina w czarnej donicy, a na regale niewielka figurka w kształcie dłoni. Obydwa pomieszczenia są loftowe, dość przestronne i nieprzesadzone. Jak obstawiacie? Które jest droższe? I jak? Udało się? Czy jesteście zaskoczeni? Za co tym razem zapłaciłabym więcej? Nie stawiałabym w tym wypadku na żaden konkretny mebel, chociaż wiadomo, na wygodną kanapę zawsze warto wydać więcej, ale tu raczej liczą się charakterystyczne materiały. Metal, szkło, drewno czy beton. Dlatego wybrałabym na przykład szklany stolik kawowy z droższej opcji albo solidny, wysoki metalowy regał. Resztę jak najbardziej można dobrać budżetowo i całość nadal będzie wyglądać dobrze. Uprzedzając komentarze, że tanie się zaraz rozpadnie, tańsze rozwiązania nie zawsze oznaczają kiepską jakość, tak jak drogie rozwiązania nie zawsze oznaczają dobrą jakość. Tańsze rozwiązania to często po prostu bardziej budżetowa alternatywa.
No i nikt nie kupuje zasłon czy dywanu na dwadzieścia lat, dlatego warto wiedzieć, w co naprawdę zainwestować, a co sprawdzi się równie dobrze, jeśli nie będzie kosztowało dużo. Ale jeśli macie minimalny budżet i chcecie urządzić swój dom lub mieszkanie stylowo, to jak widzicie, da się. Czy to będzie rozwiązanie na lata? Na kilka na pewno.
Dajcie znać w komentarzach, czy zgadliście i czy widzicie różnicę, a jeśli tak, to po czym poznaliście, które z pomieszczeń jest droższe. Ja widzę różnicę, ale czy jest ona aż tak znacząca, żeby wydawać pięć razy więcej? Niekoniecznie. Czekam na Wasze komentarze. Dzięki za oglądanie. Zachęcam do zasubskrybowania kanału i do zobaczenia.